Siemaneczko wszystkim, wczoraj troszeczkę sobie przymelanżowałem, dlatego wyglądam tak, a nie inaczej. <laughs> Zresztą nie o to chodzi, słuchajcie. Od paru dni poruszany jest znowu temat Popka i Pomidora i znowu wychodzi gówno burza internetowa, zresztą jak co parę miesięcy jest cisza, mija parę miesięcy, poruszany jest temat, wychodzi gówno burza internetowa. Jest cisza, mija parę miesięcy, znowu poruszany jest temat i znowu jest wszystko zamiatane pod dywan, co nie? Miałem nie nagrywać więcej filmików, ponieważ przez te 2 lata już nagrałem tyle tych filmów, że praktycznie w nich wszystko powiedziałem, ale że teraz się wtrąciło za dużo ludzi, takich jak na przykład Zurom i Misiek z Nadarzyna, a dowiedziałem się od swoich ludzi, od znajomych i w ogóle, że są szanowani, dlatego powiedziałem, że tym razem nie odpuszczę. Zresztą zacząłem temat 2 lata temu, 2 lata temu powinienem go skończyć, nie skończyłem i dlatego jest teraz tak, a nie inaczej. Ale tak jak powiedziałem, biorę się za to, już się zresztą zabrałem 3 dni temu, zbieram materiały, mam już część rozmów, ogólnie miałem nie nagrywać tego filmiku, miałem się wstrzymać, nagrać dopiero Wam za 2 tygodnie film z rozmowami ludzi, którzy byli przy całej sytuacji, przy tym wszystkim, jak Pomidor zapierdalał z białkiem na Popka i mówił, że Popek jest frajer, że się na niego rozjebał. Miałem się z tym wstrzymać, ale nagrywam szybki filmik teraz dla Was, dla moich fanów, ponieważ dużo z Was ludzi się odezwało do mnie na fanpage'a w prywatnej wiadomości i dzięki za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, dlatego nagrywam to dla Was, ale tak jak mówię, za 2 tygodnie wjedzie zupełnie inny filmik z rozmowami i z tym wszystkim. Za parę dni jestem ustawiony tak samo z chłopakami w Liverpoolu, którzy byli przy tej całej sytuacji, tak samo się wypowiedzą właśnie odnośnie do Was. Słuchajcie, jeżeli byliście tak samo przy tym, jak Pomidor zapierdalał z białkiem na Popka, zbierał ekipę, odezwijcie się do mnie w prywatnej wiadomości, ja do Was się odezwę, podajcie swój numer i jak będę w Liverpoolu widział się z chłopakami, do Was też mogę podjechać, możemy porozmawiać. A co do tej całej afery i tego wszystkiego, bo teraz wychodzi, że to ja skręciłem Popkowi aferę. Oczywiście o Pomidorze ludzie zapomnieli. Słuchajcie, to nie ode mnie wszystko się zaczęło, tylko to się zaczęło od Popka przyjaciela. To on jako pierwszy zapierdalał z białkiem, mówił, że Popek się z nim nie dogadał, że poszedł na samoukaranie, przy czym go wpierdolił. Tak samo jak gadał 2 lata temu, że nie dostał żadnych pieniążków od Popka, a teraz 3 miesiące temu się zakręcił i się przyznał, że dostał jednak pieniądze, bo niby tych pieniędzy potrzebował. Pomidor, jeżeli mówisz A, to powiedz B. I w tym momencie daję Ci słowo honoru, z ręką na sercu, że udowodnię ludziom, że albo Ty jesteś farmazon, albo Popek jest rozjebus. Już tego nie zostawię. Za bardzo, za daleko to wszystko poszło. A co do Ciebie, wiesz jak jest. Teraz tam wypisywałem, już teraz to się uspokoiłeś z tymi pociskami, ale wcześniej tam wypisywałeś jakieś komentarze, dodawałeś posty i w ogóle. Jak było parę miesięcy temu. 4 razy jechałem do Szkocji, waliłem po 600 mili. Oczywiście, żeś się kurwa zbunkrował jak szczur, nie dało rady ciebie namierzyć, a teraz kurwa znowu, nie wiem, świrujesz i chuj wie kogo udajesz, co nie? Zresztą co ja się będę rozwijać, tak jak powiedziałem, do 2 tygodni będziecie mieli filmik z całym materiałem, z rozmowami, ze wszystkim i tyle w temacie.